To plastik. Ale mocne auto. Da... Plastik jest tylko jako osłona, chodzi o strefy zgniotu.
Aha.
No, nawet biegi normalnie idzie pana zmieniać. Raz, że nie gnije, a dwa, że pochłania większą energię niż blacha. Bo to jest takie tworzywo. No.
To nie jest ten tek, Technifiber, czy coś, tak, coś takiego?
Coś takiego to jest. To pochłania większą energię niż blacha. On pęknie, ale taką energię w siebie skumuluje, że...